InsERT G T. Nowości w wersji jeden pięćdziesiąt siedem. Nowa wersja programów linii InsERT G T to także możliwość wysyłania wiadomości S M S. Do wysyłania S M S-ów konieczne jest założenie konta InsERT i jego podłączenie w programie. Do wyboru są dwie taryfy, zwykła i Pro. W tej drugiej można korzystać z polskich znaków oraz zdefiniować własną nazwę nadawcy. Dostępne są różne pakiety S M S-ów: pięćset, dwa tysiące, dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i sto tysięcy. Aktywację wysyłania S M S-ów należy wykonać w koncie InsERT po zalogowaniu. S M S-y można wysyłać w kontekście dokumentów, pracowników, kontrahentów, wspólników, instytucji i należności. W przypadku tych ostatnich wystarczy przefiltrować odpowiednio rozrachunki i zbiorczo wysłać S M S z ponagleniem do zapłaty. Treść S M S-a została wcześniej przygotowana w szablonie. Możliwe jest wykorzystanie autotekstów. S M S można od razu wysłać lub po prostu zapisać. Trafi on wtedy do modułu wiadomości S M S robocze, skąd też można go wysłać. Przekazanie do wysyłki powoduje przeniesienie S M S-a do skrzynki nadawczej, skąd program automatycznie wysyła wiadomości co pewien zdefiniowany w parametrach czas. Wysłane wiadomości prezentowane są w odrębnym serwisie. Oczywiście dostępny jest także moduł szablony, gdzie można przygotować treść S M S-a na każdą okazję, wykorzystując przy tym autoteksty związane na przykład z klientem lub należnością. Ogólne parametry związane z S M S-ami dostępne są w module Administracja, parametry wiadomości S M S. W nowej wersji Subiekta G T zaktualizowano schemat J P K F A dwa, obsługiwany od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dla większości dokumentów w systemie dodana została nowa opcja Powiel jako, dzięki której możliwe jest powielenie dokumentu jako dowolnego innego. Na przykład na podstawie faktury sprzedaży można utworzyć fakturę zakupu. Do wykorzystania tej opcji potrzebna jest licencja na zielonego plusa dla InsERT G T. Wersja jeden pięćdziesiąt siedem to także nowe parametry do zwrotów ze sprzedaży detalicznej. Mogą się na nich pojawić tylko pozycje z zerowymi ilościami lub wręcz na zwrocie nie pojawi się żadna pozycja z paragonu.
W słowniku stawek V A T dodano znacznik aktywności, który pozwala ukryć nieaktywne stawki w kartotekach towarowych. W wersji jeden pięćdziesiąt siedem umożliwiono ukrycie stawek V A T także na dokumentach. W parametrach subiekta na zakładce Stawki V A T dodano znacznik, który steruje prezentacją nieaktywnych stawek na dokumentach. InsERT G T. Najlepsze programy dla firm.